Szary, kolor, który nazywany jest wampirem energetycznym. Już tłumaczę dlaczego. Szarość może mieć o-, oczywiście różne odcienie, od jaśniejszych po ciemniejsze, od chłodniejszych po odrobinę mm, cieplejsze. Dlaczego nazywany jest wampirem energetycznym? Dlatego, że kiedy połączysz go z innym intensywnym kolorem, to ta szarość jakby troszeczkę ściągnie tą intensywność tego koloru, jak masz na przykładzie na zdjęciu, gdzie mamy szary połączony z żółtym, z intensywnym żółtym, ale ten szary, przez to, że troszeczkę właśnie pochłania tą intensywność, to ta żółć nie jest taka mocno widoczna. Więc jeśli chcesz troszeczkę swoją stylizację uspokoić, dodaj tego, dodaj do niej odpowiedni odcień szarości. Pamiętaj, że szary dobiera się do typu kolorystycznego oraz musisz dobrać odpowiedni poziom jasności do innego poziomu jasności tego intensywniejszego koloru.